Z tego filmu dowiecie się, jak być produktywnym i przestać prokrastynować. Opowie nam o tym Fryderyk Karzełek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Uczelnia ASBiRO to jedyna uczelnia w Polsce, w której wykładowcami są tylko i wyłącznie przedsiębiorcy. Mamy tutaj studia licencjackie, kurs podstawowy i studia podyplomowe M B A, więc znajdziesz coś na pewno dla siebie. Tymczasem wróć do oglądania tego filmu.
Jakie są najważniejsze przyczyny, które prowadzą do prokrastynacji?
Kiedy prokrastynujemy, to znaczy nie robimy tego, co powinniśmy robić, to oznacza, że nie jest to dla nas wystarczająco ważne. To znaczy, że nie mamy motywów do tego, żeby coś zrobić. Najczęstszym takim, e, najczęstszą przyczyną tego wszystkiego jest to, że nie mamy takiej wizji swojego życia.
Czyli takiego miejsca, do którego chcemy dojść.
Takiego, w ogóle Stephen Covey, jeden z nawyków, który opisał, to było zaczynaj z wizją końca, czyli jak w ogóle mam mieć, jaki, jak ma wyglądać moje życie. Jeżeli ja nie mam takiej fundamentalnej świadomości tego, jak moje życie ma wyglądać, to zdany jestem na łaskę i niełaskę tego, co na bieżąco się dzieje. Generalnie największy nasz problem dzisiaj jest taki, że my mamy dzisiaj tysiące różnych bodźców, które odciągają naszą uwagę. Po drugie, jesteśmy często niewolnikami dopaminy. To znaczy, zamiast skupiać się na rzeczach naprawdę ważnych w naszym życiu, które wymagają dyscypliny, wytrwałości, cierpliwości, konsekwencji, koncentracji, tych wszystkich rzeczy ważnych, my po prostu doraźnie zaspokajamy swoją potrzebę otrzymania kolejnej dawki dopaminy. I ważniej jest dla nas w tej chwili poskrolować sobie social media, niż zrobić coś, co w długim horyzoncie czasowym przyniesie nam naprawdę namacalne korzyści. I tak mija nam czas na robieniu rzeczy, które są kompletnie nieważne.
To jak w takim razie Ty znalazłeś ten cel? Bo właśnie wspomniałeś o tym, żeby też robić coś z perspektywą końca. Jak Ty odnalazłeś to, na czym chcesz, gdzie faktycznie chcesz dojść?
Wiesz, ja chciałbym powiedzieć jedną rzecz. Ja też nigdy nie byłem ideałem, jeżeli o te, o te rzeczy chodzi. Ja, można powiedzieć, hołduję takiej zasadzie, która nazywa się u mnie zasadą Paracelsusa. To znaczy, uważam, że w otaczającym nas świecie nie ma ani trucizn, ani lekarstw, są tylko substancje. I to, czy nas będzie coś truło, czy leczyło, to zależy od dawki.
Okej.
Więc ja też nie jestem ideałem i też czasami e, prokrastynuję, też czasami zdarza mi się czegoś nie zrobić, co jest ważne, ale w przewadze jest to dokładnie.
Więcej produktywnych i konkretnych rzeczy.
Więc jakby, wiesz, no jesteśmy ludźmi, tak? Więc to, to nie jest tak, że my musimy być nagle ascetami i skupić się tylko wszystko, bez internetu.
Bez internetu.
Nawet dzisiaj miałem taką przygodę, że gdzieś tam w internecie zobaczyłem przepiękny dom nad morzem, góry, wiesz, piękny widok, drewno, w ogóle no ideał. I czy wytrzymałbyś tam rok bez interne- bez dostępu do internetu? No nie. Umarłbym tam z nudów prawdopodobnie, pomimo że bardzo piękna okolica, piękne otoczenie, to nie chciałbym czegoś takiego. Więc trzeba po prostu y, dawkować sobie. Ja jestem zwolennikiem wypracowywania nawyków.
Nawyk to jest takie zjawisko w naszym życiu, czynność, która jest powtórzona tyle razy, że staje się odruchowa. Więc jestem zwolennikiem, tak jak u mnie z wczesnym wstawaniem, to jest u mnie odruch. Ja wstaję o czwartej pięćdziesiąt pięć,
A o której chodzisz w takim razie spać, jeśli wstajesz o tej?
pomiędzy gdzieś dwudziestą pierwszą a dwudziestą drugą chodzę spać. Nie jestem niewolnikiem, wiesz, wieczornego siedzenia, oglądania seriali czy robienia rzeczy, których większość ludzi nie jest w stanie sobie odmówić wieczorem. Ja tego nie robię, po prostu się od tego odzwyczaiłem. Ale jak wypracujesz sobie właściwe nawyki, to one cię doprowadzą do sukcesu, choćby nie wiem co. I teraz jest tylko kwestia jedna, żeby się skupić na wypracowywaniu nawyku, czyli powtórzyć daną czynność tyle razy, że stanie się odruchowa, a później bierzesz następną czynność, która jest ważna. Trzeba mieć świadomość tego, które czynności prowadzą mnie. Na pewno nie scrollowanie Facebooka, na pewno scrollowanie Facebooka nie prowadzi nas do sukcesu.
Tak. Tak, to prawda. W takim razie, jakie masz, już wspomniałeś o kilku, ale jakie masz rady dla osób, które borykają się z prokrastynacją? Wiadomo, jakby między innymi na pewno zmienić nawyki, ale czy coś jeszcze tutaj byś chciał dodać?
Wiesz co, przede wszystkim zadać sobie pierwsze pytanie, to jak ma wyglądać moje życie za dziesięć lat? Gdzie ja chcę być? Kim mam być za dziesięć lat? Jaki ma być ten człowiek, który będzie miał klucze do mojego mieszkania, do mojego samochodu, kody dostępu do mojego konta? Jaki ten człowiek ma być w ogóle? Jakie ma mieć cechy, w którym miejscu ma być, ile ma mieć pieniędzy, jaki ma mieć majątek? Te wszystkie rzeczy, moim zdaniem, trzeba sobie na to pytanie odpowiedzieć. Jak ma być za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat? Jaką mam wizję mojego życia w ogóle? A później dopiero zadać sobie pytania, które działania, czynności prowadzą mnie do tego i sobie z tego zrobić nawyki. To jest generalnie proste.
Okej. W takim razie, jakie strategie czy narzędzia poleciłbyś osobom, które właśnie chcą planować swoje zadania, obowiązki i właśnie wdrożyć to, o czym właśnie wspomniałeś, żeby to po prostu ten plan potem włożyć w realizację, żeby to nam pomagało. Czy masz jakieś właśnie jakieś strategie czy narzędzia?
No ja zachęcam do tego, żeby przystąpić do klubu piątej pięćdziesiąt pięć.
Okej.
To jest taki program, który dzieje się już od ponad pięciu lat, od dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego roku. I to nie chodzi tylko o wczesne wstawanie. To chodzi o pewnego rodzaju filozofię. Bo klub pięć pięć pięć, niektórzy uważają, że to trzeba się zrywać wcześniej o świcie, o piątej pięćdziesiąt pięć i uczestniczyć w tym. Niekoniecznie. Trzeba przyjąć pewną filozofię, którą reprezentuje sobą klub. I to jest genialne narzędzie i naprawdę mnóstwo osób dało mi już informacje na ten temat, że sam fakt dołączenia do klubu radykalnie zmienił ich życie. Oprócz tego ja mam jeszcze takie narzędzie, co nazywa się Wyzwanie Twój Najlepszy Rok. Akurat teraz zrobi-, zaczęliśmy go. To jest, żeby na przykład zaplanować swój każdy rok, zanim się rozpocznie. I my planujemy każdy następny rok, gdzieś w październiku, listopadzie, ten następny rok.
Ten następny, czyli teraz planowałeś się dwudziesty czwarty.
Czyli wchodzimy w ten rok, zazwyczaj robimy różnego rodzaju zobowiązania noworoczne, żeby wyłączyć od pierwszego stycznia myślenie i zacząć po prostu działać.
I zacząć działać.
Wejść w ten nowy rok już z dokładnie rozplanowanymi dniami, yy, jakie rzeczy będę robił i tak dalej, i po prostu zacząć to robić.
Okej, w takim razie jak według Ciebie można kontrolować i ograniczyć rozpraszacze, między innymi właśnie tak jak wspomniałeś, żeby troszkę realizować te działania? I z jakich metod, technik Ty korzystasz, żeby ograniczyć te wszystkie rozpraszacze? Wiadomo, nawyk, ale czy nie wiem, w budowaniu tego nawyku korzystałeś z jakichś metod, technik, było coś, co Tobie pomogło?
Wiesz co, w ograniczeniu, w ograniczeniu rozpraszaczy no jest jeden sposób, to jest po prostu, jeżeli chcesz, żeby tego była określona dawka, to zaplanuj to po prostu, że będziesz scrollował Facebooka pomiędzy na przykład osiemnastą a osiemnastą piętnaście, bo to się bardzo szybko wymyka spod kontroli. Jak zaczynasz scrollować, robić, siedzisz w internecie, to patrzysz na zegarek, nagle okazuje się, że siedzisz półtorej godziny.
Tak, to prawda.
Więc trzeba zrobić prostą rzecz. Dobra, będę to robił, bo lubię to. Ja nie mam z tego powodu problemu, że mi fajnie jest, prawda, to jest takie miłe. I powiedzieć sobie, dobra, włączam sobie piętnaście minut na budziku i wtedy robię w tym internecie co chcę. Albo pół godziny, to jest twoja decyzja, co z tym zrobisz. Włączam sobie taki, taki timer, timer i trzydzieści minut, po trzydziestu minutach jest guzik, wyłączam to i, i sprawa jest zamknięta.
Timer, stoper.
To jest, to jest kwestia zaplanowania tego. Bo ja nie, nie, nie twierdzę, że to jest, wszystko jest dla ludzi. Czasami można zjeść pizzę, albo czasami yy, zjeść coś niezdrowego. Ja nie widzę w tym nic, żadnego problemu. Wszystko jest dla ludzi, tylko żeby po prostu z tym nie przesadzać. I yy, na przykład pierwszy nawyk w klubie nazywa się zaczynaj każdy dzień z gotowym planem, czyli zaplanuj sobie na przykład jutro, że będziesz robił te rzeczy, które są przyjemne, a kompletnie niepożyteczne, że je będziesz robił w określonej dawce.
Super, czyli tak naprawdę kontrolowanie tego, co nas niszczy.
No, no to jest jeden z najlepszych sposobów na życie, to poddać swoje życie kontroli.
Ale w takim razie jak rozdzielasz to, bo wiadomo, można zaplanować te piętnaście minut, no ale często no, my jako ludzie i tak przykładowo weźmiesz ten telefon i pomimo, że nawet zaplanowałeś, że nie wiem, od osiemnastej do osiemnastej dziesięć będziesz przeglądał, i tak ten telefon weźmiesz wcześniej, zaczniesz sobie przeglądać i pytanie, czy tutaj załóżmy, ty masz na przykład, nie wiem, jakiś jeden telefon i na tym telefonie masz aplikację, czy na przykład, nie wiem, masz drugi telefon, w którym masz stricte tylko aplikację social media?
Nie. Nie, nie, nie. Mam jeden telefon i on, i nie jestem od niego uzależniony. Robię to wtedy, kiedy rzeczywiście wiem, że mogę, że nie, w jakiś sposób nie zaważy to na mojej produktywności. I to jest kwestia znowu, wiesz, jeżeli ja sobie postanowiłem, że będę wstawał o czwartej pięćdziesiąt pięć przez najbliższe jeszcze kilkanaście lat, bo tak, takie wyzwanie podjąłem, no to nie ma zmiłuj. No, dałem, złożyłem deklarację
Tak. I ludzie oczekują też, że będziesz wtedy.
i, i robię to, tak? I jestem codziennie o piątej pięćdziesiąt pięć online.
Czyli jutro też będziesz o piątej pięćdziesiąt pięć.
Też będę jutro, tak jest.
Okej. W takim razie e, wspomniałeś też o zdrowiu. Czy zdrowy tryb życia i odpowiednia dieta mają wpływ na naszą produktywność? Jakie widzisz aspekty, jakie aspekty zdrowego życia, stylu życia, stylu życia warto, warto według Ciebie wprowadzić?
Wiesz co, to jest ten drugi czynnik, oprócz, e, ponieważ na to, jaki mamy poziom samodyscypliny, czyli siły woli, o tym bardzo mocno decyduje nasza energia.
Gdyby tak spojrzeć na to bardzo pragmatycznie, to my budzimy się rano z pewnym zasobem energii. Jesteśmy wypoczęci rano i generalnie nasz mózg rezerwuje sobie od razu, i my nie mamy na to kompletnie wpływu, na naprawienie pewnych procesów w naszym organizmie. To znaczy, jeżeli my poprzedniego dnia zjedliśmy bardzo niezdrowo, albo mamy jakąś infekcję, albo borykamy się z jakimś problemem zdrowotnym, to mózg rezerwuje pewną część energii z tej na to, żeby to wszystko naprawić. Jeżeli jesteś chory, na przykład bardzo przeziębiony, zdarzyło ci się tak, że budzisz się rano i nie masz w ogóle energii?
Tak.
Zdarzyło się, tak?
Tak.
Czyli mózg ci zarezerwował sto procent twojej energii na to, żeby zregenerować organizm. I teraz czym bardziej zdrowo żyjesz, czym bardziej dbasz o swój, swój organizm, tym mniej będziesz rezerwował energii, czy mózg twój będzie rezerwował energii na to, żeby regenerować organizm i będziesz miał więcej energii do dyspozycji, żeby na przykład stosować samodyscyplinę, czyli żeby, ponieważ samodyscyplina wymaga naszej energii. Jeżeli nie masz energii, bo jesteś przemęczony, a drugim takim czynnikiem, który zjada bardzo mocno energię, jest stres, negatywne emocje.
Prawda.
Też w tym momencie mózg niejako mówi, dobra, żeby odbudować to, pozbyć się adrenaliny, kortyzolu z organizmu, potrzebuje na to energii i też w tym momencie zablokuje cię. I w tym momencie po prostu nie będziesz w stanie, nie będziesz w stanie pewnych rzeczy robić w sposób zdyscyplinowany, ponieważ no,
Twój, twój organizm zabrał pewien poziom energii.
tak właśnie.
To, co mówisz, to jest bardzo ciekawe, bo sam zaobserwowałem to w tym roku. Jak pamiętam, na przełomie poprzedniego i tego roku przez około kilka miesięcy byłem cały czas osłabiony. Poszedłem, dostałem anginy, poszedłem do lekarza, potem poszedłem do naturopaty i się okazało, że gdy zacząłem brać zioła, witaminy, zacząłem o wiele lepiej się odżywiać, odstawiłem rzeczy, których nie powinienem, głównie jedzenie, jakby miało ogromny wpływ. Zobaczyłem, że tak jak właśnie mówisz, energii było więcej. Jak rano wstawałem, miałem więcej energii i tak samo, jak mi mówisz, jakby sam tego doświadczyłem w tym roku. Gdy skupiłem się na tym,
Takim czynnikiem, z którego przeważająca większość sobie nie zdaje sprawy, jest sen. Sen nie tylko pod względem jakościowym, ale i ilościowym, ale nie tylko, żeby on odbywał się w określonych godzinach. To znaczy ideałem jest, jeżeli idziemy spać o dwudziestej drugiej i wstajemy o szóstej. Mamy osiem godzin nieprzerwanie regeneracyjnego snu, nasze wszystkie organy wewnętrzne się regenerują, regeneruje się nasz układ odpornościowy i to jest moim zdaniem znowu kwestia zaplanowania sobie tego. I wreszcie następnym czynnikiem decydującym o tym, to jakiś czas temu niemieccy uczeni to odkryli, że sen i radość życia mają większe przełożenie na nasze zdrowie prawdopodobnie niż zdrowa dieta i ruch.
Wow, to jest niesamowite, ale w takim razie jak u Ciebie wygląda kwestia snu, bo chodzisz spać mniej więcej koło tam przed dwudziestą drugą, tak?
Przed dwudziestą drugą.
To śpisz mniej więcej koło, starasz się celować koło siedem osiem godzin, jak...
Między siedem i osiem godzin.
Okej, a na przykład masz jakoś przed spaniem, nie wiem, odstawiasz telefon, zakładasz jakieś, bo teraz bardzo ostatnio popularne stało się jakby okulary blokujące światło niebieskie i masz jakąś taką rutynę, która cię wprowadza też w sen po to, żeby gdzieś tam, bo wiadomo, jeśli skończy się, ja na przykład tego doświadczyłem jakiś czas temu, że siedziałem przed komputerem do dwudziestej drugiej trzydzieści przez tam dwie i pół godziny, bo musiałem coś skończyć, zamknąłem komputer, od razu poszedłem spać i pomimo, że poszedłem wcześniej i spałem te siedem godzin czy tam osiem, czułem się totalnie zmęczony, totalnie zajechany, po prostu nie byłem w stanie wstać. I pytanie, jak ty dbasz właśnie o taką rutynę przed snem?
Wiesz co, ja generalnie nie jestem święty i też tam gdzieś zdarzy mi się, że po, pooglądam sobie to niebieskie światło, ale ostatnio kupiłem sobie urządzenie i teraz będę je wdrażał, które jest czytnikiem e-booków z dostępem do internetu i on nie świeci na niebiesko.
Okej.
Więc jeżeli nawet będę chciał sobie coś tam przeczytać, czy coś obejrzeć, to będę to testował teraz w najbliższym czasie, będę się z tym dzielił też, będę się tym dzielił też na pewno w internecie, bo jeszcze nie wystartowałem.
Super. W takim razie ostatnie pytanie. Jakie są twoje trzy najważniejsze rady dla tych, którzy chcą być bardziej produktywni i przestać prokrastynować? Coś, co na przykład można wdrożyć przykładowo od dzisiaj albo od jutra.
No więc pierwsze to zacząć świadomie żyć, w tym, w tym rozumieniu, żeby każdego dnia znaleźć sobie na początku może dziesięć minut, żeby odpowiedzieć sobie na pytania, czego ja tak naprawdę od życia chcę. Jaki jest mój sens istnienia? Jaką ja mam misję? Ja na przykład głęboko wierzę w to, to jest takie dziwne, dla osób stąpających twardo po ziemi może wydawać się to dziwne, ale ja uważam, że każdy człowiek przychodzi po coś na tym świecie. Że ten świat jest jakoś tak skonstruowany, że jednak każdy z nas otrzymuje, i to jest fakt, każdy z nas ma określone talenty.
Jakieś talenty.
Większość nie odkrywa swoich talentów, bo nie ma odwagi wyjść ze strefy komfortu, bo nie popada, bo, bo siedzi gdzieś tam w domu i nic nie robi, tam czy robi tylko rzeczy powtarzalne, więc nie ma szans, żeby odkryć swoje talenty. Tak? Więc uważam, że każdy z nas przychodzi po coś na tym świecie, na ten świat. Więc pierwsza rzecz to odkryć to w ogóle.
A jak ty to odkryłeś?
Wiesz co? Robiłem przeróżne rzeczy. Wychodziłem, to jest to wychodzenie ze strefy komfortu. Nie wiem, czy znasz moją historię, ale na, gdzieś tam na emigracji ponad dwadzieścia pięć lat temu położyłem moją pierwszą firmę, splajtowałem, zostałem z gigantycznym długiem.
Słyszałem, że potem zacząłeś wejść w sprzedaży działać.
Potem zacząłem działać, zacząłem uczyć ludzi, potem wróciłem znowu do biznesu, potem wróciłem do Polski, założyłem kolejne moje firmy i tak dalej, czyli byłem non-stop aktywny Aktywność, proaktywność, to jest jeden z nawyków. Proaktywność polega na tym, że szukasz, szukasz sposobu na to, żeby coś zrobić, żeby zwiększyć swoje dochody, poprawić jakość swojego działania, et cetera, et cetera. I w pewnym momencie trafiasz na to, bo ja na przykład w dwa tysiące jedenastym roku zacząłem szukać swojego miejsca w social mediach, w internecie. Siedem lat trwało to u mnie, zanim wymyśliłem Klub pięć pięć pięć. Nagle olśniło mnie.
A miałeś jakieś próby tam przez te siedem lat gdzieś tam?
Tak, oczywiście i to wielokrotnie podejmowałem przeróżne próby. Dzisiaj nawet nie chcę o tym myśleć, bo one były tak naprawdę drogą do tego, co się wydarzyło w dwa tysiące osiemnastym. Po prostu olśniło mnie wtedy na jakimś tam webinarze z Marcinem Osmanem, mówiliśmy na temat wychodzenia z długów i zapytałem Marcina, mówię: Marcin, ja jutro rano zrobię taki, takie wyzwanie trzydziestodniowe wstawania o szóstej rano. Marcin mówi: spoko, nie ma problemu. Zdziwię się, jak ci ktoś na to przyjdzie. Okazało się, że pierwszego dnia przyszło siedemdziesiąt osiem osób i było tylko lepiej.
Wow.
Okazało się, że jest to, że, że wszyscy się biją o czas, w cudzysłowie ten antenowy, wiesz, tam godzina dziewiętnasta, osiemnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, a ja zrobiłem to o godzinie szóstej rano. O piątej pięćdziesiąt pięć i nagle się okazuje, że mam codziennie kilka tysięcy ludzi na żywo. I to od ponad pięciu lat.
Super. Super.
Więc to jest pierwszy sposób na to, a drugi to jest to, co powiedziałem wcześniej, czyli na przykład yy, wyznaczyć sobie działania, które mnie prowadzą do tego mojego idealnego życia i po kolei brać te każde działanie i robić z tego nawyk. Bo jakby nasz zespół, zestaw naszych nawyków doprowadzi cię na sto procent do celu. Tylko trzeba te...
Tylko jednych szybciej, innych wolniej.
A żeby je teraz wypracować, to trzeba każdy dzień zaczynać z gotowym planem, czyli powiedzieć sobie, dobra, skupiam się teraz, wiesz, to jest ten mój pomysł, który zerżnąłem z Benjamina Franklina, który dwieście lat temu opracował ten system trzynastu tygodni, trzynastu cnót, gdzie każdego tygodnia skupiał się na jednym. I po kolei każdy z tych nawyków robisz przez trzynaście tygodni i potem o wszystko od początku. I jeżeli zaczniesz to robić, to i rzeczywiście konsekwentnie, to dwa trzy lata później widzisz pierwszą naprawdę konkretną zmianę na lepsze.
Super. Dziękuję w takim razie za podzielenie się wiedzą. Gdyby ktoś chciał więcej poczytać, posłuchać o tym, jak być, jak przestać prokrastynować, jak się rozwijać, gdzie można Ciebie znaleźć w internecie?
Jest to, ja zachęcam do tego, żeby przystąpić, dołączyć do klubu pięć pięć pięć.
Czyli zacząć uczęszczać na live'y.
Zacząć słuchać tego. Ja tam bardzo często mówię, co należy zrobić dzisiaj i tak dalej. Po prostu robić to, poddać to refleksji, zastanowić się, co ten Fryderyk chciał tam powiedzieć. Po prostu zacząć robić coś, co małymi krokami, małe zmiany, które prowadzą do dużych rezultatów w czasie. Czyli mała zmiana w długim czasie, duża zmiana rezultatu.
Daje efekt. Super. Dziękuję w takim razie. Dziękuję, że byliście z nami.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.